Gościem Kompasu Jutra jest dr Dominika Walczak z Instytutu Badań Edukacyjnych Państwowego Instytutu Badawczego. Dzień dobry pani.
Dzień dobry. Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Czy polska szkoła jest szkołą relacji? Czy jest szkołą uczącą wchodzić w relacje i je budować?
Szkoła to są po prostu relacje. I tak naprawdę moc edukacji drzemie w relacjach. To są codzienne relacje między uczniami, nauczycielami, uczniami i uczniami, nauczycieli ze sobą nawzajem, nauczycieli z dyrekcją, nauczycieli całego grona pedagogicznego z rodzicami, opiekunami uczniów.
Tylko że te relacje są różne.
Ach, oczywiście, że są różne. Natomiast myślę sobie, że dzisiaj już nie mamy wątpliwości, żeby dobrze funkcjonować, żeby proces uczenia się, nauczania przebiegał optymalnie. Kluczowe są relacje, które są oparte na zaufaniu i na współpracy.
Wydaje się, że to takie oczywiste, ale coś czuję, że wskazuje pani w ten sposób na pewne braki, jeśli chodzi o stan obecny.
Ja myślę sobie, że w codziennej pracy można zgubić to, co takie fundamentalne i wydaje się proste. W związku z tym ważne jest, żebyśmy być może po raz kolejny zdali sobie sprawę, że bezpieczne środowisko uczenia się, nauczania to jest coś, co przynosi korzyści absolutnie wszystkim. Stwarza przestrzeń nauczycielom do tego, żeby funkcjonowali w taki sposób, w którym czują się usatysfakcjonowani, mają poczucie sprawstwa. To wszystko oczywiście przekłada się na atmosferę, na to, jak przebiega proces uczenia uczniów. W takiej atmosferze też dużo łatwiej jest uczniom uczestniczyć w procesie uczenia się, być aktywnymi w tym procesie. Więc myślę sobie, że o relacjach, chociaż są oczywiste, możemy mówić dużo i cały czas.
A gdybyśmy jednak wspomnieli o kryzysie relacji w kontekście szkoły i mieli szukać winowajcy, to tak sobie myślę, że na przykład na Facebooku mam tylu znajomych, że samotny pewnie nigdy nie będę, ale to jest złudzenie. Internet. Przenosimy relacje do cyberprzestrzeni.
Cyberprzestrzeń jest naturalną przestrzenią już dzisiaj, w której funkcjonujemy. Zapewne wciąż wyzwaniem dla nas jest złapanie tego bilansu i równowagi.
Się nazywa chyba higiena cyfrowa.
A, absolutnie, dokładnie tak. Tu mamy wciąż bardzo dużo do zrobienia i to BHP <laughs> cyfrowe jest wciąż na pewno wyzwaniem, ale uczestniczymy w tym procesie i ja bym to właśnie traktowała jako proces, czyli dzięki temu, że myślimy o tym jako o procesie i budowania relacji, i funkcjonowania w przestrzeni rzeczywistej i tej przestrzeni cyfrowej, to zdejmuje być może z nas taki ciężar, to, że to wszystko musi się stać już natychmiast i mamy być we wszystkim super perfekcyjni. Widzenie tego jako proces daje nam, myślę, takie poczucie bezpieczeństwa, że stajemy się, że uczestniczymy w czymś, że uczymy się, żeby było lepiej.
Mówi Pani o procesie, ja powiedziałem o internecie, mediach społecznościowych, zjawisku, które nie było znane x lat temu, ale to taki mały x, bo myślę o, nie wiem, no 20 lat temu, powiedz, czy 30 lat temu, tak? To oznacza, że nie ma jednej stałej recepty na szkołę relacji, no bo musimy nadążać za kontekstem, a ten kontekst to zmieniający się świat.
Tak jest. Dlatego ja myślę sobie, że właśnie postawienie na relacje oparte na zaufaniu i współpracy pomaga znaleźć się w zasadzie w permanentnej zmianie. Tak jak rzeczywistość, która nas otacza dziś i zawsze była w tej permanentnej zmianie, tak dzisiaj też polska szkoła i wiele lat wcześniej i zapewne wiele lat do przodu będzie w tej permanentnej zmianie. I wyobrażam sobie również, że właśnie dzięki temu, że mam wokół siebie ludzi, którym mogę ufać, przy których czuję się bezpiecznie, mam poczucie, że mogę z nimi omówić nie tylko swoje sukcesy, ale również te elementy, w których czuję niedobory wiedzy, doświadczenia, że właśnie to pozwoli i pozwala w tej zmianie się odnaleźć i zmniejsza ryzyko strachu i obawy, które są naturalnymi emocjami, jeśli doświadczamy zmian.
Instytut Badań Edukacyjnych to instytut badawczy państwowy zresztą. Co mówią w takim razie badania dotyczące relacji wśród młodych ludzi?
Tak jest.
Znamy jakieś badania w ogóle na ten temat?
Oczywiście takich badań jest wiele. Różne też dyscypliny wiedzy podejmują ten wątek. To, co z punktu widzenia szkoły i myślenia o funkcjonowaniu jej w zmianie, to jest to, co powiedziałam, Że relacje są po prostu podstawą do tego, żeby to środowisko, zresztą bardzo zróżnicowane, bardzo złożone, mogło funkcjonować, mogło się rozwijać. W związku z tym znowu badania mówią to, co wspominam. Zaufanie, współpraca, poczucie bezpieczeństwa, poczucie współodpowiedzialności.
Ale rozumiem, że to są te wartości. A jaki jest stan obecny?
No, stan obecny wymaga.
W stanie obecnym te wartości są na piedestale i czy są obecne po prostu?
Ja myślę, że w takiej sferze deklaracyjnej pewnie tak. Gorzej zapewne z tym wykonem, z tym funkcjonowaniem w codzienności szkolnej. Badania no jednak pokazują, że uczniowie mają wątpliwości co do tego, żeby nauczyciele zwracali na nich szczególną uwagę, byli do nich, byli dla nich. No i to jest wyzwanie dla polskiej szkoły.
Ministerstwo Edukacji Narodowej powierzyło Instytutowi Badań Edukacyjnych zadanie pod hasłem Moc relacji w edukacji. Moc relacji w edukacji. Proszę krótko scharakteryzować to przedsięwzięcie.
Ten tytuł tego projektu oddaje sens tego projektu. I ja myślę, tak jak rozmawialiśmy, w tym projekcie myślimy właśnie o tym, jak wesprzeć szkołę i jej otoczenie w przeżywaniu, we wdrożeniu, przygotowaniu się najpierw, potem wdrożeniu zmiany. Zmiany, którą jest reforma edukacji 2026. I w tym projekcie absolutnie funkcjonujemy w takim schemacie współpracy, która nie układa się hierarchicznie. Każdy element tutaj na siebie oddziałuje, czyli jest Instytut Badań Edukacyjnych, są kuratoria oświaty, są ambasadorzy zmiany, czyli dyrektorzy, którzy zdecydują się na podjęcie takiej trudnej roli. I wszyscy razem, również nauczyciele, wszyscy razem współpracujemy, uczymy się też tej współpracy, dostrzeżenia własnych potrzeb, i wychodzenia z takiej roli nadrzędności i podrzędności. W związku z tym tak bym może krótko o takim sednie tego projektu powiedziała, że relacje i w szkole, i w jej otoczeniu są gwarantem dla powodzenia zmiany, którą przynosi reforma.
W internecie nic nie ginie, więc nasza rozmowa będzie dostępna zapewne na wieki wieków, ale dodam, że kiedy rozmawiamy, to rozmawiamy u progu realizacji tego bardzo ambitnego zadania.
Wspaniale. Tak jest.
Dlatego pytanie, ilu będzie tych ambasadorów, ile będzie ambasadorek reformy, tych liderów, liderek, co już wiemy w tym zakresie i czy ambasadorowie wiedzą, że będą ambasadorami?
Wiemy, że chcielibyśmy zaprosić do tej roli około 200 osób. To jest mniej więcej 12 osób, 12 dyrektorów i dyrektorek w każdym województwie. Chcielibyśmy, żeby to byli ci dyrektorzy, którzy mają gotowość przejść z nami ten proces, ten być może pierwszy taki ważny etap wdrażania reformy. I będą mieć taką gotowość również do pewnego doświadczenia zmiany we własnych szkołach. Czy ambasadorki i ambasadorzy reformy i zmiany już o niej wiedzą? Tak, wiedzą, ponieważ mamy za sobą i spotkanie z kuratorami, mamy za sobą rozmowy kuratorów ze swoimi dyrektorkami i dyrektorami we własnych województwach i również wiedzą, na czym ta rola polega.
Ambasadorowie, ambasadorki reformy to oznacza, że tak naprawdę w tę reformę, w jej wdrażanie zaangażowanych jest bardzo, bardzo dużo ekspertów, ekspertek, praktyków, nauczycieli, znowu chciałem powiedzieć ekspertów, no ale nauczyciele, praktycy też są ekspertami.
Absolutnie.
Krótko mówiąc, sztab ludzi, dziesiątki, setki, jak pani powiedziała, to nie jest reforma jednej osoby czy dwóch osób z ministerstwa.
Och, zdecydowanie tak. Ta reforma to są ludzie. I chcemy w tym projekcie bardzo wyraźnie to podkreślać. Żadna reforma, nawet najwspanialsze pomysły nie urzeczywistnią się bez ludzi, którzy będą rozumieć, na czym Ta zmiana polega, którzy zaufają, którzy doświadczą tej zmiany, być może podejmą pewne ryzyko i zdecydują się również na popełnianie błędów, umiejętność mówienia o tych błędach, takiej pracy na błędzie, bo to też oznacza, że ci, którzy wspierają swoją wiedzą ekspercką, będą dokładnie wiedzieli, czego potrzeba, jakiego rodzaju wsparcia. Te potrzeby będą wychodzić od samego środowiska. Reforma to jesteśmy my wszyscy, którzy na co dzień pracujemy z uczniami. To są nauczyciele, nauczycielki, dyrektorzy, dyrektorki, to są kuratorzy i kuratorki oświaty, to są uczniowie, uczennice, to są ich rodzice. To jest zmiana, która dotyczy nas wszystkich. W związku z tym jesteśmy w nią zaangażowani.
A biorąc pod uwagę jeszcze liczbę ankiet, na które odpowiedzieli nauczyciele do IBE, spotkań, to są już dziesiątki tysięcy, a pewnie w dalszej perspektywie setki tysięcy głosów, a każdy głos, można powiedzieć, to jest głos współautora zmiany.
Otóż to. I to jest bardzo ważne, co pan powiedział. To poczucie, że jesteśmy współautorami, że nie jesteśmy wykonawcami pomysłów, nie jesteśmy wykonawcami zmiany, natomiast tą zmianę współtworzymy. Dlatego stawiamy w tych relacjach na dialog, na partnerstwo, na współodpowiedzialność. To jest dla nas fundament, byśmy czuli się współautorami, a nie wykonawcami.
W założeniu mocy relacji w edukacji tego programu jest przeprowadzenie pilotażu wybranych elementów reformy w około 200 szkołach. Jakie to elementy i jak to zrobić technicznie?
Nasi ambasadorowie i ambasadorki to są ci dyrektorzy i dyrektorki szkół, którzy mają tę gotowość właśnie na taki mini pilotaż, na wdrożenie wybranych jednego, może dwóch elementów reformy. Ja nie mówię, jakie to są elementy, ponieważ cała moc tkwi właśnie w tych osobach, w ich decyzjach, ich grona pedagogicznego. To w takim razie od czego zaczynamy?
Czyli sami wybierają te elementy, czyli w szkole, w jednym województwie, w jednej gminie to będzie inny element i tak?
Absolutnie. Tak może być, jak najbardziej, tak już jest. To może być informacja zwrotna, to może być projekt uczniowski, to może być współpraca nauczycieli, to mogą być takie elementy związane z podstawami programowymi. Najważniejsze jest to, żebyśmy my niczego nie narzucili, ponieważ w tym projekcie mamy okazję właśnie Rozpocząć ważny, ważny proces, a w związku z tym, tak jak powiedziałam, też doświadczyć tej zmiany na własnej skórze. Będziemy i prosimy naszych ambasadorów, czyli dyrektorki i dyrektorów szkół, o to, żeby po pierwsze wybrali, po drugie ten element, po drugie zastanowili się, w jaki sposób go wdrożyć, tak żeby to było przedsięwzięcie i działanie ogólnoszkolne, żeby również to dokumentowali, bo to jest ważne, żebyśmy mogli zobaczyć i to, co jest łatwe, co jest naturalne albo co wymaga wsparcia. I w związku z tym również dzielili się tym swoim doświadczeniem. Jak zbierzemy tych około 200 doświadczeń wdrażania jakiegoś elementu reformy, no to mamy też materiał do tego, żeby wyciągnąć wnioski. Wnioski, które mogą być bardzo, i wyobrażam sobie, są bardzo przydatne dla tych, którzy wspierają szkołę, dla ekspertów, którzy przygotowują poradniki, wademeka, różnego typu materiały multimedialne, czy w końcu dla tych, którzy decydują się na przygotowanie, a potem zrealizowanie szkoleń dla dyrektorów, dyrektorek i nauczycieli.
Ja się boję, że ktoś, kto nas teraz ogląda i już wie, że jest wdrażana Reforma26 Kompas Jutra, że już pierwsze zwiastuny się pojawiły, że od września 26 roku podstawa programowa, kształcenie ogólne, przedszkole, szkoła podstawowa, a my rozmawiamy tak naprawdę o rozeznaniu, o badaniach, o opiniach, czekamy na informację zwrotną. Czy to nie jest za późno?
Ja myślę, że był już taki czas, żeby zapoznać się z ideą, z wartościami, które stoją za tą reformą. A teraz przechodzimy do części praktycznej, czyli chcemy zobaczyć, jak to działa w terenie, w rzeczywistości szkolnej, jak można przełożyć te idee na praktykę dnia codziennego, pracy nauczycieli, uczniów w szkole. W związku z tym ja myślę, że to jest ten moment, który też pozwoli od za chwilę, tak przez kolejne miesiące do września, być może nawet uaktywnić się i nabrać takiej odwagi w doświadczaniu, w eksperymentowaniu, ale też w zobaczeniu, że bardzo wiele elementów tej reformy już jest codziennością niektórych szkół albo wielu szkół i nauczycieli.
O właśnie, to o tym doświadczeniu chciałem powiedzieć, ale żeby to zobrazować, tak sobie pomyślałem, czyli mamy reformę Albo inaczej, mamy jakąś wielką, nowoczesną machinę, którą nazwiemy reformą. Ona już ma swój kształt, ma swój mechanizm, ale jeszcze sprawdzamy, jak działa, żeby dokręcić śrubki.
Tak, i też myślę sobie, żeby też pokazać nauczycielom i dyrektorom, że nie wyważamy tutaj otwartych drzwi, nie wymyślamy koła na nowo. Zbieramy najlepsze doświadczenia, które takie edukacyjne, które gromadzimy właśnie w założeniach i ideach tej reformy. W związku z tym pokazujemy, że nie trzeba się niczego bać.
Bo są szkoły, które to robią na przykład od dawna już.
Nie, tylko
I to dodajmy, robią z powodzeniem, jak rozumiem.
absolutnie.
Może pani podać przykład takiego działania?
Ja myślę, że tak. Myślę, że wielu nauczycieli już dzisiaj wciela w życie coś, co bardzo ważne i istotne dla edukacji, czyli informacja zwrotna, która ma gigantyczną moc, jeśli chodzi o wsparcie ucznia w procesie uczenia się. I dzisiaj to się dzieje z większym, mniejszym oporem, ale my te elementy wdrażamy już od lat. Czy współpraca między nauczycielami.
Jednym z celów programu Moc Relacji w Edukacji jest uruchomienie otwartego repozytorium wiedzy i narzędzi dla reformy edukacji w nawiasie Banku Wiedzy. Czym taki bank wiedzy będzie i jaka waluta będzie się tam znajdować? Jaki kruszec?
<laughs> Absolutnie bezcenny, ponieważ jest z projektami, różnymi przedsięwzięciami bywa tak, że niestety, ale umierają wraz z ich zakończeniem. No nie, to już jest niemożliwe, żeby tak się zadziało i tym razem, ponieważ angażujemy, tak jak pan zauważył, setki ludzi, za chwilę tysiące, bo przecież mówimy o wdrożeniu reformy, a w zawodzie nauczyciela mamy tysiące nauczycieli, to nie chcemy zgubić żadnego doświadczenia, żadnej dobrej praktyki, nie chcemy zgubić żadnego materiału, który wypracowujemy, żeby wspierał dyrektorów w przeprowadzeniu szkoły przez zmianę. Nie chcemy zgubić żadnego materiału audio-wideo, dlatego właśnie jest pomysł na Bank Wiedzy, który będzie się rozwijał i który pozwoli wszystkim dotrzeć do tych materiałów. Ogólnodostępna, cyfrowa przestrzeń gromadząca nasze doświadczenia, rozwijająca się również po grudniu 2025 na przestrzeniach Instytutu Badań Edukacyjnych.
Nauczyciele, jeśli mają jakieś obawy przed zmianą, to dlatego, że po pierwsze przeżyli już szereg zmian, po drugie mogą czuć się nieprzygotowani do pewnych wyzwań, jakie będą przed nimi stać.
Otóż to.
W ramach tego programu, raz jeszcze powtórzę, Moc relacji w edukacji, jest także cykl szkoleń dla nauczycieli, dyrektorów, jak czytam, szkół ukierunkowanych na przygotowanie kadry szkolnej do praktycznego wdrażania reformy. Ile tych szkoleń i w jakim wymiarze, dla kogo, proszę nam więcej powiedzieć.
Zapewne zawsze ta skala będzie niewystarczająca, ponieważ mówimy o przedsięwzięciu, które kończy się jako pewien etap i pewna spójna całość z końcem tego roku. Natomiast to jest początek również działań Instytutu, które są kierowane do praktyków. A również mówię tutaj o tym, ponieważ na rynku mamy bardzo dużo różnego typu szkoleń. Niełatwo jest nam ocenić jakość tych szkoleń. Niektóre są doskonałe, inne niekoniecznie. Natomiast my chcemy zaproponować takie szkolenia, które będą oparte o badania. Evidence-based to jest dla nas hasło przewodnie w ogóle w funkcjonowaniu Instytutu, a więc opieramy się na badaniach, opieramy się na tym, co zostało sprawdzone. I tak będziemy przygotowywać nasze szkolenia. Ufamy, że kilka tysięcy nauczycieli weźmie w nich udział jako ten początek. Mamy kilka tematów, które już wiemy, że są istotne, oczywiście powiązane z celami reformy. Chcemy wesprzeć nauczycieli w motywowaniu uczniów, ale nie tylko w tej rozbudzaniu motywacji wewnętrznej, ale również zewnętrznej. Chcemy wesprzeć wspierać wciąż w udzielaniu konstruktywnej informacji zwrotnej, w wprowadzaniu zmian. Mówię tutaj o z kolei dyrektorów i dyrektorki szkół, tak żeby mogli swoje instytucje przygotować i przeprowadzić przez zmiany. Dzisiaj tą zmianą jest reforma, ale tak jak pan powiedział, szkoła się zmienia, bo zmienia się świat, w którym funkcjonujemy. W związku z tym Ta dzisiejsza zmiana, o której mówimy, siłą rzeczy będzie zastąpiona przez kolejne, bo taka jest nasza rzeczywistość.
A czy o tej reformie można powiedzieć, że to najbardziej skonsultowana, przebadana, przemyślana pod kątem efektów, celów, narzędzi reforma z dotychczasowych?
Ja tak o tym myślę, tak to widzę. Również tym projektem, ale i wcześniejszymi działaniami, zapraszając właśnie do dialogu, do współpracy środowisko nauczycieli i dyrektorów, którzy urzeczywistnią tę zmianę, no jest tutaj, dzieje się, jest obecne i w tym projekcie również, dlatego myślę sobie, że tak, że to jest reforma, w której stawiamy na tych, którzy będą ją wdrażać. Nie chcemy, żeby to było narzucane, chcemy, żeby to było konsultowane, żebyśmy się czuli współautorami, a nie wykonawcami. Więc ja myślę, że mamy szansę znaleźć się w sytuacji, którą współtworzymy, a nie tylko wykonujemy. I właśnie tego typu reformy budzą sprzeciw. Te niekonsultowane, te niezapowiedziane, te, do których nauczyciele nie zostali przygotowani. Nie zostali również wzmocnieni w tym, że mają ogrom wiedzy, że są profesjonalistami, że realizują już te założenia, o czym mówiliśmy wcześniej. Ja bym bardzo chciała, żeby nauczyciele czuli, że są profesjonalistami w swoim zawodzie, że ich praca jest niezwykle ważna, jest trudna, jest kluczowa. Od ich pracy zależy życie każdego niemalże ucznia. I mówię tutaj o tym, że to szkoła jest tą instytucją, tą przestrzenią, która ma ogromny wpływ na to, jak będziemy dalej funkcjonować i w sferze życia osobistego, i społecznego, i zawodowego. I bardzo bym chciała, żeby nauczyciele zaczęli czuć tę swoją moc. I również żebyśmy my, rodzice, uczniowie, wiedzieli i już nie kwestionowali, że mają nauczyciele moc ogromną, wiedzę, doświadczenie i tak jak powiedziałam, są profesjonalistami.
Ukradła mi pani puentę. No, stawiamy nauczycieli, chciałem powiedzieć moc relacji w edukacji, moc niech będzie z nauczycielami, bo oni są mocą i mają moc. To wspólne stanowisko MEN i IB w takim razie.
Dziękuję pięknie.
Bardzo dziękuję.
<laughs> Tak.
Dr Dominika Walczak z Instytutu Badań Edukacyjnych Państwowego Instytutu Badawczego była gościem Kompasu Jutra. Dziękuję, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.